Młody! Słuchaj, no bo nie będę dwa razy powtarzał. Dzisiaj uprawkę przed siewem zrobisz. Ja czekam na Edka, on mi do siewu ziarno przywiezie i pojadę siać na górę. A potem jeszcze skoczymy do Krajowa, a po drodze to do banku jeszcze wjedziemy. Zrozumiano?
No pewnie, już się robi, wuja.
No i weź te przyczepy do stodoły wepchnij. Weź tu porządek, zrób na tym podwórzu, bo tu brakuje to jeszcze tylko nasrać na środku.
Dobra, już się robi. Co taki wuja nie w sosie dzisiaj?
Idź już tam za robotę się bierz, ja obrządki zrobię i przyjadę potem siać, żeby mi tam równo jak na stole było.
No, siemanko widzowie. Oj, ciężki dzień z wujem się dzisiaj zapowiada. Wstał chyba lewą nogą i od rana wszystkiego się czepia. Dobra, otwieramy tę stodołę i wprowadzimy przyczepy do środka. O, i prasa na sprzedanie jest póki co, brak chętnych na nią. Coś mi się zdaje, że chyba nikt po nią nie przyjedzie. Dobra, założymy do trzydziestki na przedni zaczep, bo łatwiej wymanewrować. Najważniejsze to po prostu się nie spieszyć. Wtedy wstawianie przyczepy to przyjemność. Teraz jeszcze z siewnikiem z tyłu założonym to się fajnie, lekko kręci kierownicą. A propos, macie wspomaganie w trzydziestkach? Warto to kupić. Ostatnio tak z wujem siedzieliśmy na ogłoszeniach i widziałem, że były do kupienia różne rodzaje. Może coś polecacie? Wuja już starszy, tyle siły w rękach nie ma co kiedyś, miałby lżej. Dobra, meprozetka już schowana. Teraz autosankę jeszcze i możemy jechać na pole. Oczywiście coś miałem jeszcze zrobić, ale nie mam pojęcia co. Nie mogę sobie przypomnieć. No i po lecie, wszystko już z pól praktycznie zebrane, zaorane. Jesień w Boćkowie już na całego. A jednak nie. Widzę, że Krzysztof kukurydzę na ziarno kosi, nie jesteśmy jedyni na polach dzisiaj. O, i starym gigantem kosi. Pewnie do tego nowego klasa to jeszcze przystawki do kukurydzy nie ma. A z tego co wiem, to one są bardzo drogie. Nawet do takiego bizona to sama przystawka kosztuje kupę pieniędzy. No a my zabieramy się zaraz za rozkładanie agregatu i w pole, żeby wujowi nie podpaść więcej dzisiaj, bo naburmuszony jak świnia w chlewiku, co paszy nie dostała. No, niestety agregatu nie mamy w wersji premium. Żadnej hydrauliki, tylko trzeba latać, zawleczki wyjmować i ręcznie rozkładać. A obok Krzychu kolejne okrążenie w kukurydzy będzie robił.
Witam, witam.
A, cześć Maniek. Tak jak my się dogadali, te worki wszystkie do ciebie z przyczepki są, to zaraz do siewnika ładujemy.
Tak, do siewnika, a resztę do kabiny zabiorę, jakby na polu zabraknąć miało. A co tam, Edek, u ciebie? Co słychać?
A co ma być, Maniek, stara bida. Robić trzeba na tę Unię całą i tych darmozjadów w rządzie. E, już czasem to taki nerw człowieka bierze, kurde ten. Pieprznąć to wszystko, sprzedać i spokojna głowa by była.
No to fakt, lekko nie ma. Tak samo ja z tymi młodymi. To możesz tydzień tłumaczyć, a i tak po swojemu zrobią. I to jeszcze w dodatku źle. A jak tam? Jakieś nowe nabytki na gospodarkę szykujesz?
A ja tam wszystko na gospodarce mam. Bizona mam wyszykowanego, lepiej idzie niż ten antkowy, to po co mi zmieniać, na moje hektary wystarczy. A i jeszcze na usługi obskoczę zawsze. Prasę mam. Ciągników to mam, kurde ten. No teraz to mam tyle samo co Antek. Prasę do słomy mam, nawet lepszą, bo zachodnią. Do ziemniaków kombajn mam. No wszystkie maszyny, co potrzebne, to mam. Może sobie jaką spawarkę mocniejszą kupię, żeby miała dużo wat natężenia. No mi tam nowe nabytki niepotrzebne. A ty coś kupujesz?
Ja? Nie, czemu? Chyba nie. Jak już to młody coś kupi, ja tamtego no, ee, się nie wtrącam. O, a kogo to moje patrzałki widzą? Toż to pan Krzysio Misio.
No cześć, ty byku z plastiku, Maniek ty, stary rowerze, co tam?
No widzę, kukurydzę rżniesz na ostro i jak tam zadowolony?
Nie no, źle nie jest, coś tam sypie, tylko widzisz, od ziemi to zielenizna sama, ale kolby nawet, nawet, tylko wilgotność Duża. Na suszarnię trzeba będzie dawać.
A to jeszcze suszyć trzeba? A ja myślałem na przyszły rok zasiać na ziarno opłaci się.
To jest Maniek. Temat rzeka. Zazwyczaj się płaci ta kukurydza. Ale no, natura ma najwięcej do powiedzenia. Jak pogoda będzie dobra, to i plon dobry i wtedy jeszcze jak podczas zbioru za dużo nie pada, to uda się suchą zebrać i wtedy zarobisz. Ale jak plon przeciętny, potem jeszcze dodasz koszt suszenia, o ile masz suszarnię oczywiście, koszt kombajnu i tak dalej. No, kokosu z tego nie ma, to ci szczerze powiem. Ale no też dlatego pod odmianą wolę mieć tę kukurydzę. I zawsze to jakieś zabezpieczenie, jakby zboża czy rzepaki nie wypaliły.
No i kończymy uprawkę. Wuja sieje już, a Krzychu też kończy kosić kukurydzę. Robota idzie, jakby to powiedział Antek, miodzio. Pod górę z agregatem ma co robić osiemdziesiąta, ale teraz to już z górki, to już elegancko się robi. I prędkość wystarczająca, żeby dobrze glebę przemieszać tym agregatem. Ale no na przyszły rok by można coś pomyśleć nad uprawowo-siewnym. Czwórką powinna dygnąć tę hasję z agregatem jakimś, bez podrywania przodu, mam nadzieję. Także powolutku, małymi kroczkami ta nasza gospodarka się rozwija.
Może z odcinka na odcinek tego nie widać, ale jak obejrzycie jakiś film sprzed roku czy dwóch, no to myślę, że jak na nasze możliwości małego gospodarstwa, to całkiem nieźle sobie radzimy. Mam nadzieję, że jak już będziemy mieli ten kombajn, to i na usługi coś da się nim pojechać i po prostu więcej zarobić, po to, żeby unowocześnić park maszynowy i powiększyć hodowlę. No, takiego Krzysztofa to chyba nie dogonimy, ale kto wie. A podjedziemy sobie, obejrzymy te jego ciągniki. Bo akurat jego Ursusy, mimo że to stare ciągniki są, to nadal jare, nadal moc mają, tanie w eksploatacji i robotę ciężką zrobią, wiadomo. Komfortu to tutaj nie ma jak w nowoczesnym, ale też cena zupełnie inna i koszt serwisu. Ale takim dziesięć, czternaście to też bym nie pogardził, już na grubym dachu, kabina wyciszona. E, obydwa piękne, a wam który się najbardziej podoba? Nasza osiemdziesiątka, dziesięć czternaście czy dwanaście zero cztery? No, chyba dobrze już wiecie, że tej dwunastki to Krzychowi zazdroszczę. Chciałbym takiego sześciocylindrowca, tym to robota w polu by szła. No, jak dojdzie tego pola trochę, będzie tej kasy z byków, to można by się za takim rozglądać, ale raczej chyba nie jako kolejny ciągnik tylko w zamian za zielonego. Trzy ciągniki to by było chyba za dużo. No to składamy i jedziemy, no kurde. Teraz mi się przypomniało, drzwi, drzwi do trzydziestki miałem założyć, ale może wuja się nie zorientował. O, wuja już jedzie, ale daje po garach tej trzydziestce, nerwowy dzisiaj.
A ty co? Tak se siedzisz jak lord. Gnój się sam z obory wywali, czy jak? A ja jeszcze stary dziad musiałem się gimnastykować i drzwi w ciągniku zakładać. Oj, wam się oczy otworzą, jak mnie się zamkną.
Tak, wiem, wuja, wiem, przepraszam, zapomniałem. Ale afera jest, wuja, afera. Pamiętasz tego Fortschritta, co dzwoniłeś i gość mówił, że już nieaktualne? No to przed chwilą jechał ktoś asfaltem nim, znaczy się ktoś z okolicy go kupił.
No to czego jeszcze w ten stołek pierdzisz? Pal poloneza i jedziemy na objazd wioski. Trzeba zobaczyć, który to nam kombajn sprzed nosa zwędził. Ech no, zemściło się to niezdecydowanie. Trzeba go było brać od razu. A teraz masz, babo, placek, a kombajnu ni mosz.
O widzisz, u Antka po staremu. Zresztą on to teraz inne wydatki na głowie ma i by nie zmieniał. To może Edek ten to tam swoje za uszami ma i może co kombinuje. Czej, czekaj! Stój! U Mietka stoi!
No ale co mam tak stać tutaj? Widział nas chyba.
No, kurde, teraz to na podwórko wjeżdżaj. Coś tam powiemy, że jechaliśmy do miasta i tak z ciekawości chcemy obejrzeć.